Witam Państwa. Wczorajsze popołudniowe spekulacje o tym, że Niemcy chcą przełożyć niedzielny szczyt przywódców Unii Europejskiej, spotkał się z wysokim niezadowoleniem rynków. W efekcie kurs euro-dolara obniżył się do poziomu 1,3660. Na pogłębienie spadków miała wpływ także informacja o tym, że w niedzielę nie zostaną podjęte żadne istotne kluczowe decyzje w sprawie Europejskiego Funduszu Stabilności Finansowej. Sytuacja na głównej parze walutowej poprawiła się dopiero po opublikowaniu wieczorem oświadczenia Niemiec i Francji o tym, że są one gotowe do podjęcia rozmów z prywatnymi inwestorami, a także jak najszybszej załatwienia spraw w sprawie Europejskiego Funduszu Stabilności Finansowej. Decyzje w tej sprawie mają zostać podjęte najpóźniej do środy, na kiedy zaplanowano drugi szczyt przywódców Unii Europejskiej. Dzięki temu kurs euro-dolara powrócił wczoraj wieczorem do poziomu 1,38, jednak dziś rano inwestorzy nadal pokazują swoje niezadowolenie z obecnej sytuacji i poranny kurs głównej pary walutowej kształtuje się w okolicach poziomu 1,3750. Wczorajsze popołudnie było także kiepskie, jeśli chodzi o polską walutę. Złoty mocno tracił nie tylko ze względu na spadki euro-dolara, ale także na wypowiedź analityka agencji ratingowej Moody's, który zasugerował, że jeśli Polska nie będzie przeprowadzała istotnych reform w sprawie konsolidacji finansów publicznych, może się to spotkać z obniżką perspektywy ratingu, a w przyszłości także z obniżeniem ratingu. To wszystko zaowocowało tym, że pary złotowe wzrosły do dawno niewidzianych poziomów. Dziś rano sytuacja kształtuje się nieco lepiej, bowiem kurs pary USD-PLN kształtuje się w okolicach poziomu 3,20, na pary euro-PLN w okolicach 4,40, jednak perspektywy nie są najlepsze. Dzisiaj poznamy tylko jedną istotną publikację makroekonomiczną. O godzinie 14 zostanie opublikowany indeks Instytutu IFO z Niemiec. Analitycy spodziewają się odczytu na poziomie 106,6 punktów, czyli niżej niż w poprzednim okresie, kiedy ten odczyt wyniósł 107,5 punkta. To wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Życzę Państwu miłego dnia. Do widzenia.